Grzegorz Szczepanik, M M A kropka P L. Jesteśmy przed galą fen jedenaście. Naszym gościem jest Albert Odzimkowski. E, Albert, wiesz co, na początek może ja bym odbiegł troszeczkę od tego, co dzisiaj się wydarzyło, czyli e, ważenie przed galą. Ja bym się chciał zapytać, co to się stało w tym aucie wtedy?
No, usnąłem. Jechałem zmęczony, powoli, nie jak to niektórzy myślą, że jechałem, szarżowałem, zawsze jeżdżę dużo szybciej do tego Krakowa, mi się spieszy, teraz mi się nie spieszyło. Takim, że to powiem, dziedzinym tempem jechałem. No i usnąłem, no i sko- skończyłem na bandzie, yy, na dachu swojego auta. Przez chwilę straciłem przytomność. Dobrze, że było właśnie dużo takich życzliwych osób, którzy pomogli mi wyjść z tego auta. Yy, no cóż, no ja to się cieszę, że żyję, prawda? Taka przestroga, nauczka, no i no, naprawdę było trochę strachu.
Powiedz mi, jak, jak poważny ten wypadek był, bo e, zdjęcia tego auta, które ja widziałem na Facebooku, no wyglądały no naprawdę poważnie.
Znaczy poważny był, znaczy poważny, niepoważny, no poważny był, no bo był na poważnie. Yy, <laughs>
Ja w sensie takim pytam, czy y, ile ty uszczerbku na zdrowiu na tym straciłeś?
no, trochę wiadomo, byłem taki poturbowany, ale w rzeczywistości to miałem bardzo, bardzo, bardzo dużo szczęścia, chociażby właśnie jak ktoś spojrzał na ten samochód. Szkoda tutaj Marcina, bo złamana kość strzałkowa i trochę kolano uszkodzone, tym bardziej, że ja to byłem kierowcą i ja jestem wszystkiemu winien. Cóż dalej, no na pewno mogło się skończyć to dużo gorzej i najgorzej, ale skończyło się, że tak powiem, na te całe okoliczności to miałem naprawdę dużo szczęścia, przede wszystkim, że nie, nie zderzyłem się żadnym innym autem. No cóż, no po prostu miałem dużo szczęścia, no taka przestroga od Boga, no.
Coś, jakieś, jakieś yy, złamania, czy cokolwiek było? Nic. Generalnie, e, tak jak, tak jak, nie wiem, czy to się nagrało, jak, jak przed chwilką zapytałem, czy to się stało właśnie między przejazdem z jednego klubu do drugiego, czy, czy, czy kiedy to było?
To znaczy mój harmonogram tygodnia wygląda w ten sposób, że zawsze weekend spędzam w Radomiu, też o ile mogę, to prowadzę zajęcia dla chłopaków i no przede wszystkim też utrzymuję się z tego, z bycia z trenerem, z prowadzenia treningów personalnych i tak dalej. To nie jest tak tylko, że sobie trenuję, zasuwam, no fajnie, że wszystko wiąże, to co robię, wiąże się przede wszystkim ze sportem i z tego się głównie utrzymuję, ale no niestety, znaczy no niestety i stety, jest to, bo też bardzo to lubię, prowadzę zajęcia w szkole walki Drwala i yy, u siebie w Radomiu, no i przede wszystkim też, yy, znaczy przede wszystkim jest to, yy, że tak powiem, duża pula moich przychodów, które mi po prostu pozwalają żyć, trenować i utrzymywać się.
Mhm.
Jechałem do pracy po prostu.
No, do pracy, okej. Okay. To ja jeszcze pociągnę ten wątek.
Pracujesz jako trener?
Tak jest.
Czyli jesteś związany generalnie z, całościowo z M M A, nie masz żadnej innej pracy dodatkowej.
Na chwilę obecną nie. Wcześniej stałem też yy, na bramkach, yy, ale na chwilę obecną nie muszę stać, yy, że tak powiem, yy, no cieszę się z tego tytułu i tak dalej. No, Tomek przede wszystkim tak to wszystko tak zaprogramował całą szkołę walki Drwala, że trenują tam i zawodowcy, i zawodnicy trenujący amatorsko, ale przede wszystkim y, ludzie, którzy chcą się rozwijać, mają, traktują to typowo jako pasję, jaki fajny taki dodatek. Są tam lekarze, chłopaki normalnie z miasta, tak samo. Naprawdę jest tylu grup społecznych, jest to fajnie, że wszyscy się spotykają na macie i wszyscy razem trenują. Aż miło na to patrzeć, jak ogólnie ta cała, że tak powiem, szkoła, ta rodzina krakowska się rozwija i jest to, jak to powiedzieć, jest to tak różnorodna grupa osób, których po prostu skupia M M A. Tak naprawdę M M A jako dodatek i jako bardzo fajna forma rekreacji ruchowej, ale przede wszystkim nawet dużo kobiet trenuje, widzą swoje postępy i tak dalej, ale także jako przygotowanie się do zawodów i też przyjeżdżają do nas chłopaki nawet posparować w stójce, czy typowo grap-, graplerzy. No jest to bardzo miłe i oby tak dalej, oby to się tak wszystko prężnie rozwijało.
Mhm, dobra, przygotowania. Radom, Kraków, e, Warszawa była też?
No, Warszawa była, ale wiadomo, troszkę teraz mniej. Było ciężko, że tak powiem, mi się tak przemieszczać, troszkę odpuściłem właśnie trochę tego przemieszczania się, wiadomo, stójkę przede wszystkim pod okiem mojego przyjaciela i Pawła Surdego cały czas szlifowaliśmy. Paweł do pewnego momentu nie mógł mnie tarczować, bo miał operację, była przepuklina naprawiana, że tak powiem, ale udało się, że tak powiem, w tej najważniejszej fazie przygotowań już ro-, robić te tarcze. Wszystko jest tak, jak być powinno. Doszedł fizjolog, doktor Chycki, dietetyk Jacek Feldman, bardzo mu <laughs> dziękuję, bo ja myślałem w ogóle, no bo myślałem, że będzie bardzo ciężko zrobić tą, tą wagę, bo jednak jak z doktorem zaczęliśmy współpracować, troszeczkę więcej tej muskulatury mi przyszło, ale naprawdę mi ta waga poszła super, prawda? Ja w ogóle jak wczoraj robiłem kąpiel jakąś, nie wiem nawet w czym, to nawet nie wiedziałem, że można tak wagę robić, prawda?
W mleku. <laughs>
<laughs> No tak podobne było.
Słuchaj, a powiedz mi, no jak już zaczynasz o tym mówić, to e, wczoraj jak się obudziłeś rano, to ile było na wadze?
Wczoraj rano było niedużo, osiem jeden. Wczoraj było osiem jeden.
No to faktycznie nie tak bardzo dużo. A w, w sobotę albo w niedzielę? Bo to jest gdzieś tak, sobota, ta niedziela, to jest ten moment, od którego się startuje.
Mm, to znaczy, ja tak osta-, ostatnie tygodnie starałem się trzymać wagę tak między osiemdziesiąt trzy a osiemdziesiąt cztery kilo. Po treningu ona powinna, nawet potrafiła, przepraszam, zejść do osiemdziesiąt dwa i pół. Nie było jakoś tak strasznie dużo, ale jakby rzeczywiście bym tak sobie podjadł i na roztrenowaniu, no to potrafię ważyć dosyć sporo. Yy, że tak powiem,
Ile?
Jakbym tak jadł wszystko?
Tak jak jesteś na roztrenowaniu i teraz prawdę tu przed kamerami proszę opowiadać szybciutko.
No osiem, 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 dziewięć potrafię wbić, ale staram się nie, nie robić już tego roztrenowania. Byłem...
Ale dziewięć zero też było?
Było też dziewięć zero, ale, ale, ale już dawno, dawno.
No to co kłamiesz, że osiem dziewięć?
Bo poza tym miejmy na uwadze również to, że ostatnio była rekonwalescencja i sobie, że tak powiem, <laughs> nie mogłem tak trenować. No nie no, no, że tak powiem, no, no pilnuję się rzeczywiście, jakbym sobie tak podjadł, to mi się wydaje, że jakbym miesiąc się nie poruszał, to by i paka była pewnie, nie? <laughs> Nie no.
To ładnie, to, to łapiesz, to łapiesz ładnie, ale, ale no to trzeba trzymać.
Ale zbijam teraz też ładnie.
Eee, I jak się czujesz w ogóle podczas tego zbijania? Bo mówisz, że lekko ci poszło. Eee, na ważeniu jak cię widziałem, to tak wyglądałeś, eee, no tak nie do końca, że było wszystko, nie wyglądałeś tak jak Conor McGregor w swojej ostatniej walce. O!
No nie, no niestety, no. Nie zbijałem na osiem cztery, ale na siedem siedem. Yy, no, że tak powiem, no musiałem zrobić tą wagę, prawda, że tak powiem, może tro-, ostatnio ta waga może minimalnie lżej szła, bo jednak może było troszkę mniej tych kilogramów do ścięcia, troszkę była też inna strategia, ale tak jak, yy, tutaj gadaliśmy z Jackiem, że za każdym razem, mm, człowiek uczy się tego swojego ciała i, yy, teraz była troszkę inna strategia tego zbijania, wcześniej robiliśmy to z Albertem, którego bardzo mocno pozdrawiam, Cisilskiego, jest świetnym fachowcem. Yy, cały czas mamy tak samo kontakt. I tak i, i, i po prostu człowiek się cały czas uczy, prawda? M M A to jest ciągły rozwój, ciągle właśnie ten zbijanie wagi, przygotowanie techniczne, taktyczne, motoryczne, to wszystko stara się człowiek ważyć tymi obciążeniami. Czasami jest ich zbyt dużo, czasami człowiek jest przetrenowany, czasami <laughs> jest niedotrenowany. No i po prostu z walki na walkę po prostu ciągle, ciągła lekcja, trzeba się cały czas, y, uczyć. No i co jest tym bardzo ciekawe, że to widzimy, no, zawodnicy w M M A to tak naprawdę nie ma zawodnika bez porażki, każdemu te porażki się przytrafiają i tak jak mówię do kibiców, że bardzo wiele czynników ma wpływ na walkę, bardzo wiele czynników, tak naprawdę trenuje człowiek kilka miesięcy, kilka tygodni po to, żeby w piętnaście minut czy dwadzieścia pięć minut zrobić robotę, a czasami nie ma, no nie, bo walka się czasami kończy dużo szybciej i tak naprawdę mam wszystko w ciągu tych piętnastu minut pokazać, jaki jestem, jaki jestem najlepszy. No czasami jest ciężko, prawda? I tyle. Ktoś idzie na rozmowę kwalifikacyjną i, <laughs> i tak, i wszystko wie i, i nagle, i nagle przez chwilę wszystko yy, zapomina.
Normalnie wszystko wie.
I tak naprawdę człowiek się cały czas uczy. Yy, no, ja jestem na tym etapie rozwoju i każda dla mnie walka to jest kolejny krok w przód w rozwijaniu się jako zawodnik i przede wszystkim chciałbym robić jak najwięcej tych startów teraz, yy, żeby tak jak kiedyś jeszcze startowałem i zawodowo, i amatorsko, ja potrafiłem się bić nawet co dwa tygodnie i to było bardzo fajne. Lżej trenowałem, ale bardzo często się biłem i to było naprawdę bardzo dobrze, uważam. Jako, mówię tak do, do takich zawodników młodych, że to jest naprawdę świetny kierunek rozwoju.
Mhm, dobra, Albert, powiedz mi, bo e, Jak ja sobie przypominam twoje walki, no to, to no tam technicznie, wydolnościowo z reguły jest dobrze, a czasami daje się tak, jakbyś e, się podpalał albo coś by tam nie grało e, w głowie u ciebie. Jak to wygląda na chwilę obecną, jak dobrze przygotowany mentalnie jest Albert Odzimkowski przed pojedynkiem na fen jedenaście?
Jest przygotowany bardzo dobrze. Tak samo chodziłem sobie do pani psycholog, że tak powiem.
No właśnie miałem o to zapytać.
No, chodziłem sobie do pani psycholog, nie ma, że się, kiedyś lubię sobie pogadać z panią Olą, e, że tak powiem, spotkać się nie w, w celach towarzyskich, ale w, w celach takich, że tak powiem, tak jest, łączonych, przydatnych, ale są to rozmowy bardzo miłe, bardzo rozwiązłe, rozwijane pod każdym względem, bo na różne tematy, czasami odbiegamy od tematu, ale tu może ugryzę się w język.
Łączonych.
Nie no, wiadomo, jest przygotowanie bardzo ważne, <laughs> zarówno od strony fizycznej, mentalnej, tej wydolnościowej, ale tak, tak samo takiej, że tak powiem, mm, jak to powiedzieć, no takiej typowo umysłowej, prawda, czyli samo nastawienie, jak to wszystko, wszystko poukładać w głowie, nawet jak zaplanować cały harmonogram dnia, prawda, czyli, bo wiadomo, że człowiek nie chodzi tylko i nie bije się na sparingach i treningach, tylko przede wszystkim ma też swoje obowiązki, prowadzenie tych zajęć i musi to wszystko ważyć tymi obciążeniami. Każdy z nas jest tak samo człowiekiem, który ma multum swoich spraw i obowiązków.
Mhm. Jasne, dobrze. Przejdźmy może teraz już konkretnie do twojego przeciwnika. Paweł Żelazowski. Trzeba uważać na ciężkie łapy.
No dokładnie, no Paweł ma, ma te bomby i tak dalej. Ja też tam uważam, że jakoś słabo nie bije i tak dalej, ale to jest na pewno mocna atut Pawła. No cóż, no szykuje się świetna walka, przede wszystkim taka walka, która rzeczywiście może się, tak jak Paweł wspomniał, może się zakończyć w każdym momencie. Eee, na pewno ja chcę wygrać przed czasem, Paweł chce wygrać przed czasem. Eee, no cóż, na pewno kibice się mogą nastawić, że tutaj będą leciały wióry.
To będzie walka wieczoru?
Eee, Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że była walką wieczoru. No, ja będę dawał z siebie wszystko, yy, czuję się na tą chwilę bardzo dobrze. Yy, mam nadzieję, że jutro się będę czuł jeszcze lepiej. Całe wszystko szykowałem po to, żeby, żeby tego dziewiętnastego marca wyjść i zawalczyć jak najlepiej, dać świetną walkę i przede wszystkim zwyciężyć.
Mhm. E, powiedz mi, w, myślisz czasami, może nie inaczej, czy przed takim pojedynkiem już mm, pojawiają się myśli, co będzie dalej? Bo gdzieś tam e, mówi się o tym, że, że zwycięzca tej walki będzie bił się e, o pas mistrzowski Fenu.
Znaczy ja się nauczyłem przede wszystkim nie wybiegać bardzo w przód, skupiam się przede wszystkim na tym tej przeciwniku. Wiadomo, że człowiek czasami nawet w rozmowach z kimś porusza się w takie rzeczy, że no fajnie było zdobyć ten pas Fenu i tak naprawdę Wielu, tak naprawdę każdy, uważam, w naszej dywizji o tym marzy. Na pewno ta dywizja jest na tyle mocna i zdobycie takiego pasa będzie dużo zna-, znaczyło dla takiego e, zawodnika, którego zdobędzie, e, żeby sobie wpisać chociaż w C V pas fen w kategorii siedemdziesiąt siedem, jest to moje marzenie na tą chwilę, ale przede wszystkim skupiam się na jutrzejszej walki, wa-, w-, walce. Przede mną trudne zadanie. No i będę starał się przede wszystkim, do, najpierw wygrać tą walkę, a potem będę myślał, jeśli chodzi o, o pas fenu. Ja sobie postawiłem tam jakiś tam cel, do którego dążę i to wszystko, co teraz się dzieje, daje mi właśnie przygotowanie, właśnie nastawienie, jak do tego wszystko podchodzić, układanie sobie w głowie, yy, i rozwijanie się razem z całym tym M M A, który, który się rozwija równie szybko, uważam, jak i ja.
Albert, no to ostatnie pytanie. E, e, jaki, jaki jest ten ostateczny cel Odzimkowskiego, jeśli chodzi o sport?
No przede wszystkim chciałbym, y, zadebiutować w, w organizacji U F C, chciałbym się tam sprawdzić, chciałbym się tam bić, e, chciałbym tam walczyć, e, wiadomo, jak już będę tam, to już, e, jaki potrafię być i pokazać swoje, swoje umiejętności w pełni, bo tak naprawdę, e, wiadomo, czasami są walki szybsze, krótsze i tak dalej, czasami myślą, ktoś mówi, że jestem grapplerem, teraz ktoś mówi, że jestem stójkowiczem. Tak naprawdę lubię się w każdej płaszczyźnie bić i tak naprawdę nawet teraz jeszcze ta walka nie, nie dobiega do końca, a już jakieś, y, wnioski wyciągam cały czas naprzód. No chciałbym się bić na pewno w-, stanąć kiedyś w oktagonie U F C i, i mam nadzieję, że mam nadzieję, że to się stanie.
Dobra, ja tobie życzę na początek wygranej z Pawłem Żelazowskim. Dajcie jutro świetną walkę, bo, bo zapowiada się wspaniały pojedynek i, e, i co? Widzimy się jutro po, po walce.
No dokładnie, widzimy się po walce. E, ja chciałbym wszystkich zaprosić na tą walkę. Trzymajcie za mnie kciuki. Chciałbym pozdrowić, e, wszystkich, cały Szydłowiec, cały Radom, cały Kraków, całą Warszawę. E, dziękuję, że w takiej licznej, e, grupie osób przyjeżdżacie wszyscy do mnie. E, jest to dla mnie niezmie-, niezmiernie miłe i wszystkim jest to dla mnie wielkie wsparcie. E, chciałbym podziękować klubom, w których trenuję: Wiktoria Szydłowiec, Crossfight Radom, Szkoła Walki Drwala oraz S cztery. Wszystkim trenerom, u których trenuję, u Kamila, Pawła U-, Umińskiego, Tomka Drwala, e, Leszkowi Kulikowi. E, cóż jeszcze, chciałbym podziękować też swoim sponsorom. To jest wiadomo, e, chcia-, w firmie Fight Sport, e, R osiem, e, Jacek Wójcik, e, Prymus A G D, e, Extreme Hobby, nowa wersja koszulek, weszła, będą petardy. Mogę założyć.
No ładna.
Ładna, ale ta to jest taka właśnie na szybko otworzyłem przed chwilą, wiesz? A powiem ci, takie petardy teraz w-, weszły fest, nie? Także śledźcie stronę Extreme Hobby, bo naprawdę, e, mega ciuszki robią. No i chciałbym bardzo podziękować sobie, Rysiu, za wywiad, za to wsparcie. E, no i teraz bandera jest M M A. Już nie ma M M A Octagon, ale właśnie M M A, M M A kropka P L i Octagon się połączyli, także trzeba teraz lajkować razem. No i cóż, no i pozdrawiam wszystkich, zapraszam jutro na fen jedenaście.